I witam Was, moi drodzy, w odcinku numer 8. Dzisiaj mamy poniedziałek, 4 grudnia. I tak jak widać, <laughs> warunki są niezbyt sprzyjające. Za chwilę Wam wrzucę jeszcze wycinkę z wideorejestratora. Jak wyglądał w ogóle wyjazd z Bochni, z naszej bazy, bo to był po prostu dramat. Cóż, ja jadę na skanie samym koniem, dlatego łapię kierownicę dwoma rękami, ponieważ jak widzicie, warunki są dramatyczne, chociaż bywały gorsze już tutaj. I wrzucę Wam urywek i zapraszam Was na intro. Do zobaczenia. I moi drodzy, odzywam się do Was, kurczę, jest dopiero już godzina 17, także praktycznie cały dzień się nie odzywałem. Ale to ze względu na to, że na skanie spędziłem, uwaga, 6,5 godziny. Ale tak jak widać, jest już wgrana waga. No i Webasto jest naprawione. Okazało się, że po prostu trzeba je odpowietrzyć. O, ale na szczęście już jest porobione. Nie wiem, czy będzie widać, ale podpiąłem swoją beczkę. Zresztą podpięcie beczki też wymagało sporo zachodu i pomocy drugiej osoby, ponieważ podpinaliśmy się w śniegu i żeby się podpiąć, no to zajęło chyba jakieś 25 minut, żeby się dobrze ustawić i podpiąć. No ale najważniejsze, że się udało. Mamy pomarańczowe. Nagrywamy, to pasuje się zatrzymać. I jeśli chodzi o Webasto, no to się okazało, że po prostu się zapowietrzyło po wymianie zbiornika. No a przez to opóźnienie, jak widzicie, 17:10, a że chcąc zdążyć jutro to rozładować, najpóźniej z firmy musiałbym wyjechać o godzinie 18:00, gdzie przy obecnym ruchu to o 18:00 ja będę na myjni. Plus licząc z półtorej, dwie godzinki, 20, także ja na styku powinienem dopiero załadować. No ale cóż, bywa i tak, to jest transport. Zobaczymy, co na to zrobi spedycja, ponieważ plan był dosyć ambitny, a przez tą całą sytuację się nie powiem dosłownie, co poszedł zrobić, ale powiedzmy, że poszedł w las.
Dobra, ja pędzę na myjnię. Tak jak widzicie, droga niby czarna, ale ślizga. Także trzeba mocno uważać. No i odezwę się do Was z myjni albo z załadunku. Do usłyszenia. I już, moi drodzy, tradycyjnie kierownica w górze. To oznacza jedno, że mamy pauzę. Tak jak widać, jest godzina 21:55. Ja pauzuję od jakichś, nie wiem, 25 minut. Także wyszło mi 14 godzin 51 minut czasu pracy. Więc uważam, że dosyć sporo. Na szczęście udało się załadować. Była bardzo miła pani na wadze, troszeczkę żeśmy pożartowali. Fajnie upłynął czas. Aktualnie temperatura jest minus 3 stopnie. I nie wiem, czy to będziecie słyszeć, ale Webasto działa. Także patrzcie się, taka prosta rzecz, a człowieka cieszy. <laughs> Szczególnie przy tych temperaturach. Tak jak widać, parking, brzydko mówiąc, woła o pomstę do nieba. No ale jestem załadowany, także myślę, że rano jakoś się wygrzebie stąd. Cóż, majstruję sobie kolację, idę spać i odezwę się do Was rano. Do zobaczenia. I witam Was, moi drodzy. Mamy środę, Mikołajki. Nie odzywałem się do Was przez wczoraj w sumie przez cały dzień, ponieważ było dosyć dużo emocji, do czego za chwileczkę przejdę. A teraz dam Wam krótkie fakty transportowe. A już jestem rozładowany. Mamy godzinę 9:30. Właśnie jadę na myjnię, ponieważ będziemy robić przerzut po Niemczech. Także w końcu właśnie nazwa tego kanału zaczyna się sprawdzać, czyli po prostu silosem po Europie. Troszeczkę Wam pokażę nowych miejsc. Tak jak widać, biało, chociaż nie tyle co u nas, bo u mnie jest jakieś pół metra śniegu. Temperatura jest w tym momencie 0 stopni. Do myjni mam jakieś 200 km. A wracając do wczorajszej nerwówki, dlaczego się nie odzywałem, to po prostu miałem stłuczkę, bo podjeżdżałem na stację paliw, na Różańcu, może ktoś kojarzy, na moją. No i tam są takie wielkie roboty drogowe, no i niestety samochód osobowy wjechał mi w martwy punkt z tyłu, a ja, żeby uniknąć zderzenia z samochodem, który wjeżdżał ze skrzyżowania, który tak naprawdę nie powinien wtedy z tego skrzyżowania wyjeżdżać, bo nie miał pierwszeństwa. No ale że był korek, no to stanąłem przed tym skrzyżowaniem, tak jak jest w przepisach. No i właśnie, żeby uniknąć, żeby nie ściągnął mi kabinę Scanii swoją naczepą, no to cofnąłem, no i wcofałem w tą osobówkę. Chociaż popatrzyłem wcześniej w lusterko oczywiście, było widać tylko ciężarówkę, która była kawałek drogi za mną. Myślałem, że sobie cofnę, no ale cóż, pewnie pani siedziała w telefonie. Podjechała pod sam tył, także jej nie było widać w lusterkach.
No i niestety w nią wcofałem. Była policja, na szczęście obyło się bez mandatu. No i mam troszkę uszkodzony zderzak. A mówię Wam o tym dlatego, że postanowiłem na samym początku tego kanału, że nie będę Wam pokazał samych superlatyw tej pracy, ale po prostu Wam pokażę, jak ta praca naprawdę wygląda. No i też mam do Was apel, że jeśli będziecie stać za ciężarówką, nie podjeżdżajcie pod sam tył. Pamiętajcie, że my z tyłu nic nie widzimy. A żeby właśnie uniknąć takiej sytuacji, to lepiej zatrzymać się, nie wiem, powiedzmy 3, 4, 5 metrów z tyłu. Bo naprawdę nikogo to nie zbawi, a potrafi uratować w takich sytuacjach, ponieważ jeśli ty staniesz 4 metry z tyłu, twój samochód ma powiedzmy 4 metry długości, to już jest 8. I wtedy pojawia się szansa, że zobaczycie w lusterku. Nic, ja jadę dalej, odezwę się do Was pewnie z myjni albo z załadunku, ponieważ będziemy ładować na takim dosyć sporym chemieparku. Może nazwę Wam nie powiem, ale jeśli się uda, to Wam coś tam pokażę, ponieważ tam załadunek odbywa się samodzielnie. No ale to wszystko Wam pokażę, albo Wam pokażę, albo po prostu Wam omówię. Bo właśnie już nie pamiętam, czy można tam nagrywać, a wolę nie ryzykować. Do usłyszenia później. I tak jak widać, moi drodzy, właśnie jestem przed wjazdem na myjnię. W sumie czas oczekiwania od zameldowania się w biurze już jest godzina. I tak troszkę mnie to niepokoi, ponieważ mam być do 15 na załadunku. Niby nie jest daleko, bo stąd jest 11 km. Ale zanim umyję, wysuszę, to troszeczkę może zająć. Muszę schować troszkę kamerę, bo pan chodzi. Jeśli chodzi o mycie, to będzie mycie Pixa razem z myciem przewodów powietrznych, suszeniem. O tym Wam może opowiem troszkę więcej, jak już będę jechał na załadunek, ponieważ niestety, kurczę, tutaj nie wolno nagrywać. Także zostaje mi tylko Wam opowiedzenie tego. Dobra, odzywam się do Was po myciu. I ja, moi drodzy, właśnie jestem załadowany. Może tam tak Wam w skrócie wszystko opowiem, ponieważ była dosyć gonitwa, bo na myjni odstałem w sumie półtorej godziny, <laughs> przez co przyjechałem tutaj na godzinę 14:52. No a do 15 musiałem być, no ale udało mi się zgłosić, no nie było dużej kolejki. Zgłosiłem się, załadowałem. Aktualnie jest godzina 17, także troszeczkę zeszło. Ale chyba byłem grzeczny w tym roku, ponieważ na myjni przyszedł do mnie Mikołaj. Może zrobimy taki unboxing, co tutaj mi pani dała. Tylko tak kurczę, jedną ręką to ciężko tworzyć, żeby nie zniszczyć tego ładnego opakowania. O, nawet będę miał teraz, nie wiem, czy będzie widać. Chyba muszę wam to wyciągnąć. Dostałem firmowy długopis, może nie będę robił reklamy firmie.
Co tam jeszcze mamy? Jest kapsel jakiś, batonik i zapałki. Dobra. Ja pędzę, żeby to jutro rozładować, co przyspieszy mój powrót do domu. A dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, żebym wam opowiedział, jak wygląda procedura załadunków. No i tak jak nie widać tego już, ale kierownica jest w górze. Do celu nam zostało 276 km tylko. Kamera nie może złapać ostrości, o, chyba nie złapie. I stoję troszkę kiepsko, ponieważ stoję tak jakby na boku parkingu, nic nie będzie widać. Dobra, to ja będę kończył. Dzisiaj wyjechany 8:36 i 14 godzin 15 minut czasu pracy. Robię sobie na szybko kolację i uciekam spać. No to do usłyszenia rano. I witam Was, moi drodzy, we czwartek. Mamy godzinę 7:24. Ja już mam wyjechane jakieś 2 godziny, ale nie odzywałem się do Was wcześniej. Z tego powodu, że po prostu jest ciemno, nie ma bardzo co pokazać. Dodatkowo były mgły, także też warunki do jazdy nie były zbyt proste. Aktualnie do celu zostało 118 km. Trzeba troszeczkę dać więcej retardera. Także powtórzę się jeszcze raz, do celu zostało w tym momencie 117 km. Także mam nadzieję, że uda mi się to rozładować dzisiaj, ponieważ w tej firmie są troszkę powalone godziny rozładunków. Bo rozładunki są od godziny 8 rano do 11:30 i od 13 do 14. Już raz byłem w tej firmie, właśnie nawet z uczniem. No i nam zeszło wtedy chyba 4 albo 5 godzin. Przez to nie zdążyłem na imieniny do babci ogólnie. Ale no niezbyt dobrze wspominam tą firmę. Ale tak jak patrzyłem właśnie na mapę Google'a, to już skończyły się tam remonty, bo tam też było bardzo rozkopane. Zobaczymy, jak to pójdzie dzisiaj. Cóż, ja pędzę i odezwę się do Was później, może z rozładunku, może uda mi się coś pokazać w czasie rozładunku. Chociaż wątpię, bo to jest typowa niemiecka firma wymagająca, ale przynajmniej Wam opowiem, co i jak tam wygląda po kolei, żeby ktoś miał tam nieprzyjemne oblicze, to każdy wiedział, jak się zachować. Do usłyszenia.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
Aktualnie mam kilometr do niej jeszcze, dlatego się do Was odzywam teraz, ponieważ później może być ciężko, bo chyba tam jest zakaz nagrywania. A wolę się odezwać wcześniej, żeby nie było, że się nie odzywam nic. No i tak jak widzicie, dojazd do firmy bez szału, takimi osiedlami. Ale firma dosyć spora i zobaczymy, ile mi zejdzie. Aktualnie jest godzina 9:30, także najprawdopodobniej odezwę się do Was zaraz po rozładunku. Powiem Wam, jaki jest czas. Mam nadzieję, że pójdzie mi szybciej niż ostatnio, ponieważ już spedycja próbuje mi przesunąć załadunek z jutra na dzisiaj, także byłoby idealnie. Więc ja kończę i odezwę się do Was po rozładunku. Do usłyszenia. I tak, moi drodzy, mamy godzinę 12. Ja właśnie wyjeżdżam z rozładunku, także zajęło mi to 2,5 godziny. To jak na tą firmę jeszcze nie jest źle. Mamy Ausfahrt, strzałeczka się świeci, także wyjeżdżamy. W porównaniu do tego, co było ostatnio, no to ostatnio z Dawidem odwaliliśmy tutaj dużo więcej. Oj, tak przyjechaliśmy ledwo na załadunek. A załadunek mam jutro, także nie jest tak źle. Ja wam troszkę ponagrywam przebitek z alpejskich dróg. No i pędzę, bo tutaj trzeba jednak trzymać rękę dwoma rękami, kierownicę dwoma rękami. Do usłyszenia.
Jak widać, moi drodzy, w Niemczech już świąteczna sceneria jest gotowa. Ja jestem załadowany. Załadowaliśmy prawie 25,5 tony. Do Katowic jest ponad 1100 km. Katarzyna pokazuje 1041, ale to jest przez Czechy. A my pojedziemy Niemcami. Przez Niemcy, o, lepiej to zabrzmi. No i właśnie znajdujemy się w miejscowości Schramberg, gdzie będziemy się wspinać po taką dosyć ostrą górę, a z tą górą wiąże się pewna moja historia jeszcze z czasów busa, ponieważ jak jeździłem busami, jechałem tędy na pusto i bardzo wiało, a miałem akurat podniesiony dach i ten, kto jeździ busem, wie, jak to <laughs> wygląda, jak jest podniesiony dach, jak buja tym samochodem. No i właśnie mną tutaj rzucało dosyć tak zdrowo i ktoś zadzwonił na policję. No i za chwilę wam pokażę, w którym miejscu dokładnie. Patrzę się w lusterko, jedzie policja na bombach, no to myślę, a to się zatrzymałem, zjechałem na taką zatoczkę. Za chwilę ją właśnie pokażę. Zjechałem na tą zatoczkę, no i chciałem ich puścić, a ci do mnie pokazują, żebym się zatrzymał. Zatrzymałem się, mówią, że alkohol test i że dmuchamy, ponieważ ktoś zadzwonił na mnie, że jadę zygzakiem. A ja tłumaczę gościowi, że jestem po prostu pusto, wysoko jest podniesiony dach, wieje wiatr, no i dlatego tak rzucało tym samochodem. W ogóle mogę wam powiedzieć, że ta Scania w stosunku do DAF-a pod tej góry to aż rwie do przodu, bo DAF to miał problemy, a Scania idzie zdrowo. Nawet widzicie, osobówka mnie blokuje w rozwinięciu pełnej prędkości. No, właśnie o wilku mowa. Właśnie wyjeżdżają policaje. I też właśnie taką klasą mnie ściągnęli wtedy. No i jakby ktoś miał dmuchać w Niemczech, to wam dam taką też radę, że w Niemczech W Niemczech inaczej pracują alkomaty, ponieważ w Polsce trzeba krótko, a intensywnie, a w Niemczech za to właśnie się dmucha bardzo długo, ale tak delikatnie. Mi to wyszło za trzecim razem, w sumie za trzecim razem za trzecim podejściem dopiero wydmuchałem, także pokazało 0. No ale troszeczkę stresu nie powiem było. No i ogólnie tutaj ten podjazd jest też bardzo ciężki dla samochodów. Tak jak widzicie, cały czas drzemy pod górę. Za chwilę będzie taki ostra nawrotka w lewo, za chwilę później po niej będzie w prawo. Zresztą tam u góry, jak jest ten budynek, widać samochody. My tam się będziemy wspinać, to już pewnie Wam nagram jako przebitkę. Ale chcę dojechać do tego właśnie słynnego miejsca. Ale już mamy niedaleko, ponieważ został zakręt tylko w prawo. I będzie nawrotka w lewo. I tam na tej nawrotce właśnie pojechałem na wprost, żeby ich puścić. No i tam miałem kontrolę. Nie wiem, czy tam będzie widać, nad tymi budynkami jest droga. I tam aż się musimy wspiąć. A ważą 40 ton, no to będą miały co robić te szwedzkie kucyki, no ale myślę, że sobie poradzą. I tak jak właśnie widzicie, też jesteśmy w Alpach. I kurczę, tego śniegu to tak nie za bogato. U mnie w Małopolsce to jest dużo więcej. O, i właśnie zbliżamy się do tego mojego słynnego miejsca. Jak słychać, Scania walczy. No i tutaj my pojedziemy w lewo, a ja wjechałem tutaj na wprost, żeby przepuścić policjantów. No i tutaj miałem kontrolę. I moi drodzy, jest godzina 17:29. Do celu zostało 978 9 km według Katarzyny, ale przełączymy sobie Kaśkę na wujka Gogla. A, przepraszam, nie YouTube, tylko mapy.
I pokażę Wam, dlaczego kończę. Bo czasami warto jest po prostu sobie popatrzeć na natężenie ruchu. I tak jak widzicie, Stuttgart. Wszystko jest na czerwono. Jadąc dalej, dojdziemy do szóstki, która też obfituje w czerwoności. Dlatego po prostu szkoda się tam jest pchać. Lepiej jest wcześniej stanąć, wcześniej zacząć i te newralgiczne miejsca, takie właśnie jak jest Stuttgart, szóstka, przelecieć sobie pod osłoną nocy. A tak jak widać, jest 17:30, dzisiaj będziemy mogli ruszyć po 2:30. Także myślę, że te najgorsze miejsca właśnie uciekniemy przelecieć nocą, co pozwoli mi szybciej wrócić do domu. A i tak prawdopodobieństwo na to, żeby jutro być w domu, jest praktycznie bliskie zera, bo i tak się na jednej pauzie po prostu nie wyrobię. Używając jednej pauzy. Trzeba będzie zrobić dwie. No to cóż. Ja już nie przeciągam. Zamykam tacho i biorę się za jakąś kolację. No i już tradycyjnie kierownica w Scanii do góry, więc wiadomo, że zaczyna się pauza. Dobra, to ja się odzywam rano. Do usłyszenia. I witam Was, moi drodzy, piątek, piąteczek, piątunio. Aktualnie godzina jest 2:44. A tacho już nabiła minutkę młotków. Jeszcze zostały jakieś 2-3, to nabiłem resztę. Pauza wykręcona. Aktualnie temperatura jest 0 stopni. Czekam właśnie jeszcze, przeskoczą mi te 2-3 minutki techniczne. No i po prostu będę pędził. Ale chciałem się z wami przywitać z samego rana. Dobra, ja uciekam przed korkami i odezwę się do was z drogi. Do usłyszenia.
I tak jak widać, moi drodzy, właśnie wjeżdżamy do kraju. Tutaj za tym mostem już będzie Polska. A jak wjazd do kraju, co to oznacza? Puste zbiorniki, 2% paliwa, 6% AdBlue. I jeszcze na ostatniej <laughs> stacji przed granicą dolewałem 20 litrów, żeby mieć pewność, że dojadę, bo jakoś kurczę nie ufam tym wskazaniom. Tak kuknąłem do zbiornika, to już widać było, że przy dnie. A po wymianie tego zbiornika jednak wolę mieć pewność, że dojadę. No. I tak jak widzicie teraz z prawej strony ekranu jest tablica witająca w Polsce. Zjadę sobie na stację, zrobię wpis, dotankuję 200 litrów, żeby już dojechać na spokojnie na bazę, znaczy w sumie na plac na Śląsku. No i wam dam taką radę, że jeśli ktoś będzie jeździł Scanią, czy DAF-em ogólnie, z ciężarówką, to jeśli macie rezerwę, to prawdopodobnie wam się Webasto nie włączy. A jest tylko jeden stopień, a to jest dzień, dlatego wolę nie ryzykować, żeby nie spać w zimie. Wolę sobie wziąć, zatankować i mieć spokój. Dobra, odzywam się do Was, jak zatankujemy. I tak jak, moi drodzy, widać, ja pauzuję. Właśnie woda na herbatkę się gotuje. No i dla wprawnego oka pojawiły się dwie nowe rzeczy na szybie. To są naklejki ekologiczne. Pierwsza u góry, ona na zewnątrz jest fioletowa, jest to na Austrię, a ta okrągła jest na Niemcy. Dzisiaj ją właśnie kupiłem. I gdyby ktoś potrzebował zakupić taką naklejkę, na przykład w Polsce można ją kupić na Citronexie na Zgorzelcu. Koszt takiej naklejki jest to 70 zł. I witam Was, moi drodzy, w sobotę. Jest godzina 2:41, ja już mam wyjechane 2:21. Nie odzywałem się do Was na starcie z prostego powodu, ponieważ po prostu miałem rozładowany telefon. Nie podłączyłem sobie go przed spaniem. Tak jak widzicie albo i nie widzicie, zostało dotankowane AdBlue z bańki. Po dotankowaniu jakichś 16 litrów prawdopodobnie, bo mam bańkę 20, wzrosł mi poziom na 21%, już zmalał na 14%, ale myślę, że już na tym AdBlue dojadę na plac do nas, na Śląsk. Jeśli chodzi o plan działania na dzisiaj, jest to bardzo proste. Za jakieś 10 km, nawet już chyba pojawia tablica, będę stawał na pauzę 45, ponieważ gdybym jechał bezpośrednio tak, dokładnie jest ta tablica, MOP Rzędziejowice koło Opola. Jest to ostatni MOP przed zjazdem na drogę 46, ponieważ będę zabierał właśnie z firmy w Opolu kierowcę od nas i będziemy sobie już razem podróżować, dlatego wcześniej się z Wami pożegnam.
A po prostu jadąc bezpośrednio była opcja, żeby dojechać na Strzała, ale jadąc przez Opole już nie ma takich możliwości. Dlatego sobie zrobię 45, skoczę sobie na jakiegoś hot doga, zjem sobie, przygotuję auto, żeby się zmieścić z drugim kierowcą, ponieważ niestety brak tego drugiego łóżka daje w kość. W sensie daje w kość wszystkie swoje ciuchy, takie typu rzeczy muszę trzymać po prostu na jednym łóżku. No i to zabiera troszkę przestrzeni życiowej. Jeśli chodzi o ten wyjazd, w tym momencie mam przejechane 2722 km. Oj kurczę. Mogę się przyzwyczaić właśnie, że klakson jest w kierownicy w Scanii. Patrząc ogólnie, no to średnie spalanie z tego wyjazdu wynosi 33,2 litra, z czego na kompresorze Scania spaliła 18 litrów, co według mnie nie jest złym wynikiem, szczególnie patrząc po tym, po jakich górach żeśmy jeździli. To w stosunku do DAF-a to myślę, że jest jakieś 5 litrów różnicy, a to jest bardzo dużo. No i tak jak widzieliście na przebitkach, naprawdę były porządne góry, a ja praktycznie nie używałem hamulca, wszystko hamowałem retarderem, co jak dla mnie jest rewelacyjna sprawą. No i też chcę się Wam podzielić z Wami jedną rzeczą, ponieważ zbliża się już przebieg 10 tysięcy kilometrów Scanią, bo w tym momencie mam przejechane 9761 km, a miesiąc jak jeżdżę tym samochodem będzie dopiero za tydzień. Także można powiedzieć, że nasze początki znajomości są bardzo intensywne, ale dzięki temu przynajmniej dobrze się poznajemy. No i ten samochód zarabia się na siebie. Także ja się z Wami będę żegnał. Dziękuję Wam za towarzystwo, za obejrzenie. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Odpowiedzcie w komentarzach na moje pytanie, czy chcecie właśnie, żebym nagrał Wam taki mały poradnik odnośnie DOVA w SCHKOPAU, jak tam wygląda załadunek. No i cóż, do następnego razu.